Niezły był to wyczyn, jakby na 50 zdobyć kartę pro. Czasami w komentarzach ktoś pisze, a tam Fryta 160 kg na ławce wyciskasz po tylu latach ćwiczeń, łomatko, słaby jest. Dzięki, że stawiacie mnie na równi z młodymi wilkami. Nie biegnę za żadnymi trendami mody, to ja wyznaczam trendy modowe. Nie mogę doczekać się treningu, mimo że już trenuję 34 lata. Myślę, że kamera jest nastalowana. Możemy zaczynać. Dzień dobry YouTube. Witam Was w kolejnym odcinku, tym razem gadanym. Miałem taką potrzebę, żeby poinformować Was o kilku ważnych kwestiach oraz poinformować Was o tym, co obecnie się u mnie dzieje, oczywiście treningowo i przygotowawczo do zawodów. Może zacznę jak zawsze od tyłu, czyli jestem tuż po wizycie Rolanda. Jeszcze wczoraj byłem u Rolanda Czurloka, mojego trenera. Zrobiliśmy nowe ustalenia, pewne zmiany dietetyczno-suplementacyjne. A to dlatego, że ten okres, tak jak wielokrotnie już powtarzam, dużo razy się powtarzam, że ten okres jest bardzo pracowity, sporo nowych projektów, planów, więc gdzieś ta kulturystyka i przygotowania do zawodów cały czas, ale w tle, nie są na miejscu pierwszym. Dlatego też już od stycznia zacząłem ten okres masowy, ale z różnymi efektami. Teraz wykorzystuję każdą chwilę, obecnie trenuję tutaj u siebie we FrytaGym, jak wiecie, z tych odcinków, które już obejrzeliście, za które bardzo dziękuję. Wykorzystuję każdą chwilę, jutro znowu gdzieś tam trzeba jechać. Wczoraj przejechałem ponad prawie 1300 km. Dzisiaj dzień odpoczynku, robię trening, łączę troszeczkę grupy, bo jutro znowu wyjazd. Tak nieraz bywa, że jest nawał roboty, więc nie ma się co poddawać, tylko trzeba tak zaplanować, żeby wszystko zrobić. Zrobiłem prawie wszystko w tym tygodniu. Niedziela miała być wolna, ale będzie treningowa i w ten oto sposób kombinuję. Wracając do wizyty u Rolanda, no jeszcze musimy dobić troszeczkę z 5 kg, aczkolwiek to nie jest żaden wyznacznik, bo ta waga gdzieś stanęła w miejscu 114, 115 obecnie, ale ta jakość, tak jak w prepie, cały czas się zmienia, że w każdej chwili człowiek może się rozebrać, aczkolwiek nie mam takiej mody, żeby się rozbierać. Po prostu nie lubię chodzić nago.
Więc ta jakość naprawdę jest dobra. Roland to widział, bo w styczniu się u niego, prawda, rozbierałem, robiliśmy check formy. Zawsze na wideo to jest troszeczkę inaczej niż na żywo i mówi, że no, kilogramy gdzieś są w miejscu, ale no jakość jest o wiele lepsza, więc ja oczywiście nic nie kombinuję, jadę zgodnie z tym, co mi Roland teraz powiedział, więc taki okres jeszcze mocnego trenowania mam zaplanowany prawie do końca czerwca. Lipiec, sierpień będę sobie tak delikatnie odpoczywał, więc będzie czas też urlopu. No i od, myślę, końca sierpnia wchodzę w drugi okres masowy i przygotowania na sezon. Chciałem na jesień, ale trener stwierdził, że jest naprawdę nieźle, więc szkoda tracić czasu i najprawdopodobniej to będzie wiosna. Wypijmy za to. Za wiosnę 2024 pojawię się znowu na deskach. Na Olimpii amatorskiej byłem, na amatorskim Arnoldzie byłem, co nie oznacza, że wybieram się na pro. Ale moim celem będzie teraz wyjście w zawodach. No nie wiem, jak to będzie, no bo słuchajcie, chciałbym tą kartę zrobić pro, nieważne czy będę startował w pro, czy też nie, ale chciałbym po prostu się sprawdzić. Naprawdę, z ręką na sercu, po której stronie jest serce? Ale czy po lewej się pogubiłem. Chciałbym zdobyć tą kartę, ale naprawdę do niczego nie jest ona mi w sumie potrzebna. Biorąc pod uwagę to, często zapominacie o tym, że ja w przyszłym roku będę miał pół wieku. <laughs> Niezły był to wyczyn, jakby na 50 zdobyć kartę pro. Czasami w komentarzach ktoś pisze, a tam Fryta 160 kilo na ławce wyciskasz, po tylu latach ćwiczeń, łomatko, słaby jesteś. Nigdy na klatę nie byłem silny, zawsze mam z nią problem. To raz, ale dwa, z drugiej strony się cieszę, że nie ma takiego komentarza, że no słuchaj, ale jak na twój wiek, to jest naprawdę nieźle. <laughs> Także dzięki, że stawiacie mnie na równi z młodymi wilkami, bardzo się z tego cieszę. Sporo jest też komentarzy, to jest taki podsumowujący odcinek, sporo też jest komentarzy, że Fryta gdzieś tam o koszuli, że ubieram się na jakiś styl, nawet nie potrafię tego powtórzyć ani wymówić, że trenuję w leginsach. Po pierwsze te czerwone spodnie z Gorilli to były dresy, a że giry urosły, to się zrobiły ciasne i nieraz po prostu je założę na trening. A w koszuli w kratę, moi drodzy Państwo, to ja już trenowałem w latach 90., a teraz znowu do tego wróciłem. Nie biegnę za żadnymi trendami mody, to ja wyznaczam trendy modowe. <laughs> Nie no, żartuję, ale po prostu ubieram się tak, jak mi pasuje. Jak mam ubrać się ochotę w takie rzeczy, to po prostu ubieram się Tym bardziej, że trenuję u siebie, także nieraz dobrze, że kamera nie jest włączona, bo byście widzieli, jak ja naprawdę trenuję. Dzisiaj jestem prawie z Badarona, prawie Hulkiem, bowiem bluza czarno-zielona lub zielono-czarna w połowie. W połowie już jestem gotów na kartę pro, już jestem hulkowy, ale w drugiej połowie jeszcze nie. Co do metod treningowych, pozmieniało się to troszeczkę u mnie. Nie notuję nic na treningu, aczkolwiek notowanie jest bardzo dobrą rzeczą. Tu nie mówię, że skoro ja tego nie robię, to już tak nie powinno się robić i tu tak nie róbcie, róbcie co innego. Nie, nie, okej, super jest, tylko że ja po prostu teraz tego nie robię. Mieszam wszystko, co się da, bo chciałbym zwrócić tutaj na bardzo ważną kwestię, na bardzo ważną rzecz. To, że ktoś ćwiczy bardzo technicznie, z linkami, zakłada różnego rodzaju rzeczy gdzieś tam na te wyciągi. Super, jeżeli to mu pasuje. Mi po prostu takie trenowanie nie pasuje. Jak ja miał tak trenować, choćby miało to przynosić nie wiem jaki efekt, to po prostu nie dałbym rady, bo nudziłoby mi się na tym treningu. Ja uwielbiam trenować tak, jak trenuję, z marnym może to efektem, aczkolwiek jestem bardzo zadowolony. Ja po prostu idę na trening, cieszę się tym treningiem, nie mogę doczekać się treningu, mimo że już trenuję 34 lata, pyknie w tym roku i nadal ten trening cieszy, jakbym po raz pierwszy szedł na siłownię, nieraz idę spać, już tupię nóżką w łóżku, już sobie tam myślę, jutro zrobię sobie to, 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 ale będzie fajnie, już cieszę się, że jestem na treningu. Nawet dzisiaj robiłem trening, tu muzyka mi nie grała, bo po prostu jest mi niepotrzebna, nie potrzebuję jakiejś tam motywacji, skupiam się na tym, co robię. Fajnie to wygląda, jestem naprawdę zadowolony, więc nie neguję żadnych metod treningowych, jeżeli komuś to pasuje i w ten oto sposób lubi trenować i to mu przynosi radość i progres, super, niech to robi do końca życia i nie da sobie wmówić, że to jest coś złego. Ja natomiast lubię trenować trochę inaczej, lubię bardzo zmieniać w treningu. Dzisiaj robię ciężkie wyciskanie, to, to, tamto, za chwilę kolejne ćwiczenie, gdzieś tam robię mocne rozciągnięcie, pauza, wolne tempo, kolejne, gdzie tutaj były 3-4 powtórzenia, bo takie powtórzenia na takim zakresie też teraz pracuję. Nagle robię serię po 20-25 powtórzeń w tempie, w pompie, krótka przerwa albo w ogóle bez przerwy, także jest kompletny kogel, mogiel, misz-masz. I za to znowu się napiję i to lubię. Chciałbym Was jeszcze tylko poinformować, bo dostaję wiele pytań i dzięki temu, że jest ten kanał i mogę odesłać do tego odcinka, jeżeli ktoś zada mi to pytanie, nawet do minuty, w której pojawi się ta informacja. Jak już zauważyliście na Instagramach, na Facebookach, Instytut Rozwoju Sportów Siłowych, to jest to szkoła, którą otworzyłem. Będą pojawiały się tam również kursy trenerskie i szkolenia z wybitnymi postaciami z kraju i z zagranicy.
Domyślacie się pewnie, z kim to też będę prowadził, ale chciałbym, powstała ta strona również internetowa Instytut Sportów Sylwetkowych, troszeczkę skrócona, żeby było łatwiej ją znaleźć, bo dostaję też pytania, a ułóż mi plan, tak jak tutaj z różnymi ludźmi gdzieś tam trenuję. Są to wszystkie plany tam, które możecie sobie kliknąć, kupić na tej stronie i dobrać do siebie, do czasu, jaki możecie spędzić na siłowni. Są to wszystkie programy, które osobiście przerobiłem, zrobiłem, przetrenowałem, sprawdziłem. Możecie również sprawdzić to na sobie. Już jest dostępne szkolenie godzinne właśnie jak budować programy treningowe w najprostszy sposób, jakie dobierać metody treningowe, żeby efekt był no, dość dobry, zadowalający, ale przede wszystkim, żeby trening Was cieszył. To taka prywata, ale możecie sobie sprawdzić. Jest to gdzieś to usystematyzowane w jednym miejscu, do którego mogę odsyłać i fajnie to naprawdę działa. Słuchajcie, tak by to wyglądało, czyli 2024 to jest plan na start, na wiosnę. Co do treningu, wiecie, że raz trenuję tak, raz trenuję siak, mocno dźwigam, pauzuję, zwalniam tempo, dużo powtórzeń, mało powtórzeń, misz masz. Co do jedzenia, troszeczkę są małe zmiany. Skorzystuję, o matko, jestem po treningu, korzystam z troszeczkę większej puli produktów, a to dlatego, żeby gdzieś tam to zapotrzebowanie kaloryczne uzupełnić, a jak jem płatki owsiane już, to po prostu mi kapie z nosa i smarką, bo już chyba jestem na to uczulony, więc po prostu ich nie jem. Może nakręcę jakiś odcinek co do mojego jedzenia, cały dzień jedzenia, zabieram się na to jak sójka za morze, ale nakręcę, mi się wydaje, że nakręcę. Tak sobie popijam, popijam, bo jestem, mówię, po treningu wysuszony. Ostatnio kręciliśmy z Krzyśkiem Wierzbickim, to będzie na 7NUTRITION. On podczas treningu wypija, słuchajcie, 3,5 czy nawet 4,5, 3 flaszki 1,5 litrowe, 4,5 litra wody na samym treningu. Jakie to muszą być ciężkie treningi, jak się z tego chłopaka leje. Także ze mnie się dzisiaj też polało, więc wodę sobie uzupełniam. Tak by to teraz u mnie wyglądało. Słuchajcie, bawimy się dalej, kręcimy dalej. Myślę, że widzimy się w kolejnym odcinku. Subskrypcja i dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. A być może, bo rozpoczynają się również zawody, na których się będziemy pojawiać z kamerą 7NUTRITION. Będziemy kręcić materiały, być może tam sobie przybijemy pionę i się spotkamy. Bądźcie zdrowi, bo to najważniejsze. Cieszcie się tym, co robicie, bez względu na to, co to jest. Oczywiście zgodne z prawem, żebyście byli zadowoleni i szczęśliwi. Jak to mówi Kinga z siłowni, bądźcie szczęśliwi. Trzymajcie się, zdrówka, cześć.